Miała być, miała być to nawet perkusja, ale wtedy nie wiem, jak to wszystko. Witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym będzie porządny sprzęt z Unitry. W kościele się zaczęła msza, nasz organista pięknie gra. ELTRON Unitra. Kiedyś to było. Połowa lat osiemdziesiątych. Ten charakterystyczny dźwięk sprzężenia. Nie obyło się na akademii w podstawówce, żeby nie było czegoś takiego. <clears throat> Szanowni Państwo, szanowni uczniowie. Także trochę się rozbudowała ta moja muzyczna scena. No kiedyś to był hit, takie coś. Teraz to wiadomo jak jest. Fajnie to wygląda. Co prawda te setki to miały tutaj też taki ten equalizer, nie equalizer, takie fachowego wariatora. Ten tego nie ma. Przez to nie wygląda tak, nie wygląda tak kosmicznie, ale zawsze to coś. Idzie trochę nagłośnić salę czy garaż. Tutaj wszystkie cztery wejścia są na diny. Diny trzy lub pięć takie bolcowe. Teraz, o teraz, od połowy lat dziewięćdziesiątych to już tego nie ma, ale idzie dostać przejściówkę z dina na dużego jacka. I wtedy mamy możliwość wpięcia to w nowoczesny sprzęt. Yamaha P S R pięćset dwadzieścia, świetny sprzęt. Jeśli zastanawia Was, po co tu jest prostownik, to z bardzo prostej przyczyny. Musiałem sobie jakoś podpiąć profesjonalny, estradowy mikrofon, też z Unitry. M B, Tonsil. I to też klasyk, bo to... I to też klasyk. I to też już jest bez wątpienia klasyk. Połowa lat osiemdziesiątych, pierwsza połowa. Myślę, że już większość może nie działać, a ten jeszcze działa.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, raz, raz. Bo ja jadę do agromy i nic mnie nie zatrzyma. Sprawa jest poważna, bo dotyczy ciągnika. Paliłem właśnie trzydziestkę i to z odprężnika. Kręciła bardzo słabo, mając pomoc prostownika. Jest podpięty elektrodowo, to znaczy na elektrodzie spawalniczej, bo ona łatwo się poddaje. Można nakierunkować sobie tam, gdzie się chce. A trzeba mówić prosto i głośno do niego, bo to jest taki mikrofon, no chyba kierunkowy. Teraz zademonstruję wam, jak to często wyglądało na szkolnych akademiach, na przykład w szkole podstawowej. Szanowni uczniowie, drodzy nauczyciele, Rado Rodziców i Pedagogiczna. Jak wiecie, wczoraj zdarzył się bardzo nieprzyjemny, bardzo rzecz nieprzyjemna się zdarzyła, która zdarzyć się w naszej szkole absolutnie nie powinna. Kilkoro uczniów, prawdopodobnie klas najstarszych, siódmej i ósmej, zniszczyło męską toaletę. Dlatego też zwołałem niezwłocznie tą akademię, aby to właściwie nie akademię, tylko to posiedzenie, apel, aby wyjaśnić tą sytuację i znaleźć winnych całej tej sytuacji. Pod znakiem zapytania, jeśli winnych nie znajdziemy, stoi wycieczka, która w miesiącu następnym miała być zaplanowana, była zaplanowana. No te sprzężenia miały swój urok. Wydaje mi się, że po prostu kolumny muszą być zawsze przed instrumentem, czy to będą, czy to będzie keyboard, czy organy, czy wokalista. Mimozami jesień się zaczyna, złotawa, krucha i miła. To ty, to ty jesteś ta dziewczyna, która do mnie na ulicę wychodziła. Od twoich listów pachniało sieni, gdy wracał zdyszany ze szkoły. W kościele się Msza, nasz organista pięknie gra, na kogo zagłosuję, myślę wciąż o. Tak, trochę tych kolumn yy, i tych wzmacniaczy i takich organ jeszcze, tam było organy takie też, yy, Unitra, Unitra B dwa na przykład. To było trochę w kościołach tego sprzętu. Szczególnie w nowo wybudowanych lata tam siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte nie opłaciło się po prostu budować tradycyjnych piszczałkowych organ, bo to droga rzecz, jeszcze szczególnie jak mała parafia. I takie widziałem może trzy, cztery takie zestawy. Jarek, bez przesady. To jest normalna pieśń. W filmach ją można zobaczyć. We wszystkim. Znaczy zobaczyć, usłyszeć. Lecz sąsiad wystartował też, nosaczem każdy wie, że jest na stołek, tylko ja nadaję się. A teraz coś spróbuję zaimprezować. Zaimprezować? Zaimprowizować. Pomyliłem się. Jesteśmy w moim garażu. Gram dla was piosenki. Nie od razu, bo jest to wcale nie takie proste wymyśleć jakąś melodię. Ale staram się, ale staram się, a jak wyjdzie, to wie, ale staram się. Nie no, lećmy dalej, bo może, może wiesz, coś jeszcze wymyślę, nie? Musiałem wyprowadzić trzydziestkę, żeby tutaj z tymi kolumnami wejść i wzmacniaczem jeszcze. Miała być, miała być to nawet perkusja, ale wtedy nie wiem, jak to wszystko bym ustał.
Gdzie się podziały tamte prywatki niezapomniane? Elvis Sedaka, Speedy Gonzales albo Diana. Pod paltem wino, a w rękach kwiaty, wieczór bambino i ty. Same przeboje czerwonych gitar, tak bardzo chciało się żyć, gdzie się podziały? Dziś praktycznie, że to z marszu, można powiedzieć, zrobiłem ten odcinek. To wszystko grałem w jednej tonacji. C, C-dur i A-moll. Czyli nie fachowo, ale można powiedzieć, że odcinek ten zrobiłem z marszu i po prostu, żeby grać tak jak trzeba w oryginalnych tonacjach, to trzeba by się było przygotować. Pograć kilka dni, kilka piosenek, dobrze po prostu się nauczyć, obczaić, jak to powinno być. I wtedy dopiero przy... przysiąść do sprzętu. Jeszcze bym bardzo chciał zagrać w tym odcinku coś Budki Suflera. Jedyne, co mi tu na tych keyboardach myślę, że wyjdzie, rytm jest w miarę podobny, to tango. Takie tango. Na sali wielkiej i błyszczącej, tak jak nocne Buenos Aires, które nie chce spać. Orkiestra stroi instrumenty, daje znaki, zaraz zacznie nowe tango grać. Siedzimy sobie obojętni wobec siebie jak turyści, wystukując w rytm. Nie będzie tanga między nami, choćbym nawet się ziścił, nie pomoże nic. Chociaż płyną ostre nuty, w żyłach płonie krew. Nigdy żadne z nas do tanga nie poderwie się, bo do tanga trzeba dwojga zgodnych ciał i chętnych serc. Bo do tanga trzeba dwojga, tak ten świat złożony jest. I choć znowu będą grali, Bóg to jeden wie.
I nigdy na tej sali razem nie spotkamy się. Bo do tanga trzeba dwojga zgodnych ciał i chętnych serc. Bo do tanga trzeba dwojga, tak ten świat złożony jest. No, nie było to tak, jak chciałem, ale jest zimno, ręce nie chcą współpracować, tekstu na pamięć się nie zna nawet swoich piosenek, więc kurde, no trzeba kończyć tą, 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 ten koncert garażowy.
A więc cóż, na dzisiaj to by było na tyle, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!